Witam. I tak, jestem po kilku dniach testów tego Webasta. Zauważyłem, że ta rura wydechowa, która tutaj wychodzi, jest bardzo gorąca, więc można by wykorzystać to ciepło. I zakupiłem sobie taki grzejnik. I tak, te Webasto myślę tutaj docelowo ustawić na ścianę. I ten grzejnik też. I te spaliny, które tu będą się wydostawywać, będą trafiać do grzejnika. Przez cały grzejnik będą przechodzić. No i wyjście na zewnątrz. Zobaczymy, jak to pójdzie z montażem tego. Pierwszy problem, jaki zauważyłem, to będę musiał usunąć i przyspawać jakąś rurkę, żebym mógł nałożyć ten peszel, co tu wychodzi. Znalazłem taką kier- starą kierownicę. Myślę, żeby ją wykorzystać. Zobaczymy, czy w ogóle będzie się dało przyspawać. To jest chromowane. Spróbuję to zaszlifować. No i zobaczymy, czy to się przyspawa. No, tak by to było. Dobra, zobaczymy, czy to w ogóle się będzie trzymało na tych dwóch kołkach. Czy nie trzeba będzie jakoś to inaczej zamontować. O, już zaraz zobaczymy. Dobra, może to ręcznie dokręcę, żeby nie zerwać. Dobra. Widzę, że w miarę się to trzyma na tych dwóch kołkach. To tak zostawię tak jak teraz. Zobaczcie, co jest zaskakującego. Ta kierownica jest złożona, można powiedzieć, rurka w rurce. Bo to można normalnie ten chrom ściągnąć. To naciąłem. O, zobaczcie. Rurka w rurce. Pierwszy raz takie coś widzę.
Tak, mam przygotowane te rurki. Troszkę tutaj musiałem je przeszlifować, żeby można było, o, włożyć. O, tak by to było. No i tak myślę to przyspawać, tak jak teraz. I tu od spodu podobnie. Jak widać, udało się to pospawać. Teraz tylko sprawdzę jeszcze szczelność tego. No i będę montował na ścianie. Dobra, montujemy grzejnik. O, tak by to. Teraz jeszcze tylko ta dolna rura. I zaraz go odpalamy. Zobaczymy, jak teraz będzie grzało. Dobra, tu z lekkim spadkiem jest. Jeszcze zostało tą rurę zamontować. Dobra, ustawię tak, żeby dmuchało w środek garażu. O, myślę, że tak będzie w porządku. Dobra, załączamy i zobaczymy, jak to grzeje. Tak, Webasto już nam pracuje ponad dwadzieścia minut. I tutaj tak, w tym miejscu jest bardzo gorąco, nie można się dotknąć. Tutaj też jest gorąco, ale już, już rękę można trzymać. Także ładnie ten grzejnik grzeje. Jeśli chodzi o tą rurę wylotową, to też delikatnie jest ciepła, więc w sumie można było zamontować jeszcze większy grzejnik. Ale na razie tak zostawię tak, jak jest. To na tyle w tym odcinku. Jak macie jakieś swoje spostrzeżenia, to zapraszam do komentowania.